Niedziela szesnastego stycznia, Anna Romanów, podsumowanie tygodnia. Witam Państwa po noworocznej przerwie i zapraszam do zapoznania się z najważniejszymi wydarzeniami zakończonego tygodnia. Poniedziałek. Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy podsumował akcję. Podczas niedzielnych koncertów i aukcji zebrano ponad trzydzieści siedem milionów złotych, które trafią na rzecz dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi. Środa. Komisja Rewizyjna Rady Miasta uchwaliła plan pracy. Radni zdecydowali się, że w tym roku będą chcieli między innymi wyjaśnić sprawy dotyczące funkcjonowania miejskich wodociągów i kanalizacji. Czwartek. Posłanka Grażyna Ciemniak uważa, że jeżeli budowa drogi ekspresowej S pięć nie zostanie wpisana do programu budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście, grozi nam utrata dotacji unijnych.
Kieruję ten, tę interpelację do premiera rządu, żeby skoordynował plany realizacji projektów przewidzianych do sfinansowania.
Mieszkańcy Inowrocławia wyruszyli na ulicę. W ramach protestu przeciwko przekładaniu przez rząd terminu rozpoczęcia budowy obwodnicy ich miasta postanowili w czwartek zaprotestować, blokując ruch na najważniejszym skrzyżowaniu w mieście.
Żądamy budowy obwodnicy! Żądamy budowy obwodnicy!
A jeszcze odnośnie
Wraz z mieszkańcami i władzami Inowrocławia protestowali także posłowie Anna Bańkowska i Tomasz Latos.
drugiego lipca, że ta obwodnica już w zasadzie jakby była, już decyzję podjęto, a w praktyce widzimy, jak to wygląda. W praktyce widzimy, że co innego deklaracja, co innego obietnica, a co innego rzeczywistość.
Proszę Państwa, zapraszam do pokojowej demonstracji. Teraz będziemy przechodzić przez pasy.
Piątek. Towarzystwo Miłośników Miasta Bydgoszczy, najstarsza bydgoska organizacja społeczna, spotkała się na tradycyjnym corocznym spotkaniu noworocznym.
Mieszkańcy Inowrocławia protestują. My miejmy nadzieję, że ten proces okaże się skuteczny. Widzimy, jak wiele osób przyszło na dzisiejszą manifestację. W Bydgoszczy zbierane są podpisy. Miejmy nadzieję, że tych podpisów będą rzeczywiście dziesiątki tysięcy, bo dość tych kpin, bo to są prawdziwe kpiny z tego, co myślą mieszkańcy.
Drodzy bydgoszczanie, naprawdę weźcie się w karby i pofatygujcie się, żeby dotrzeć do miejsc, gdzie się zbiera podpisy przeciwko odkładaniu tak ważnych dla nas inwestycji.